Pewnego dnia zdecydowałem się kupić moją pierwszą chińską spółkę do portfela. I naprawdę się cieszyłem, ale niestety szara rzeczywistość dopadła mnie. Za sprawą tego sympatycznego pana okazało się, że akcje zostały sprzedane pod przymusem. Spółka została zdelistowana z nowojorskiej giełdy przez administrację U S A. Tak, bolało. Na szczęście była to mała strata. Dzisiaj zajmiemy się chińską spółką ze świata technologicznego, China Mobile. Jesteście na kanale Shaolin. Zapraszam do materiału. China Mobile to lider rynku telekomunikacyjnego w Chinach. Spółka świadczy kompleksowe usługi telekomunikacyjne dla ponad blisko dziewięćdziesiąt osiem milionów klientów, głównie z państwa środka. Prekursor nowych technologii, takich jak sieć pięć G, Big Data, Internet Rzeczy czy innowacyjne rozwiązania chmurowe. Obecnie spółka notowana jest w Hongkongu i Szanghaju. Wracając do nowych technologii, to China Mobile jest taką spółką high-tech, czyli związaną z wysokimi technologiami. I otóż my w Europie bawimy się w sieć pięć G, a tymczasem Chińczycy już zaczęli wysyłać satelity sześć G na orbitę. Oczywiście nie jest to jakaś zatrważająca liczba tych satelit, no ale już rozwijają tą technologię sześć G. My jeszcze w ogóle nawet nie zaczęliśmy. I właśnie China Mobile dokonała tego czynu, więc to tylko potwierdza, że to jest faktycznie spółka high-tech. Pomimo że w Chinach kontynentalnych China Mobile ma wysoką konkurencję w postaci China Unicom czy China Telecom, to i tak jest liderem. A tymczasem przychody dla spółki rosną o kilka procent stale co roku. Głównie wzrost pochodzi z usług cyfrowych i rozwiązań dla firm, a tymczasem przychody z tradycyjnej telefonii stale spadają. A teraz tak z innej beczki. Hipotetycznie, gdyby ktoś z moich słuchaczy kupił duży pakiet tej spółki, to i tak nic by nie mógł zmienić w tej spółce. No niestety pakiet większościowy posiada państwowa spółka i dobrze e, o tym pamiętać, że jeżeli kupujemy jakieś spółki w Chinach czy poprzez Hongkong, to też są chińskie spółki, to może być taki problem, że pakiet większościowy posiada państwo chińskie i to państwo zawsze będzie miało ostatnie słowo, jeżeli chodzi, co się dzieje ze spółką. O, właśnie o tym mówiłem. Nagle się pojawili, nie wiadomo skąd.
Dobrze, jak już mówimy o tych naprawdę dużych spółkach, to jest taka spółka amerykańska Berkshire Hathaway, a były C E O tej spółki jest bardzo dobrze znany, jest to Warren Buffett i Warren Buffett często mówił coś takiego, że wybierajcie spółki, które są otoczone głęboką fosą. Co to oznacza? Chodzi, żeby wybierać spółki, które mają przewagi konkurencyjne, czyli takie spółki, którym nie może zagrozić nawet konkurencja. Bez wątpienia China Mobile jest taką spółką, która skala operacyjna jest przeogromna. Firma wyposażona jest w tysiące wież i stacji bazowych i światłowodów. Jest rozpoznawalną marką w Chinach, która działa od lat dziewięćdziesiątych. Co ciekawe, jakiś czas temu czytałem bardzo dobrą książkę Leszka Ślazyka. Autor często wspominał o China Mobile i jej rozpoznawalności w Chinach. Jeżeli osoba, która żyje w Chinach tak długo docenia ogrom i potęgę tej spółki, to znaczy, że faktycznie to musi być znacząca firma w życiu Chińczyków. Dobrze, jak już wspomniałem o konkurencji, to na przykład mamy takiego Verizona, czyli spółkę amerykańską, która jest na o wiele niższym poziomie, jeżeli chodzi o technologię pięć G, niż China Mobile. China Mobile inwestuje miliardy dolarów w rozwój i pokrycie kraju siecią nowej generacji. Kolejna przewaga konkurencyjna, którą dostrzegam, to ogromna baza klientów korporacyjnych, indywidualnych i instytucjonalnych. I oczywiście to wszystko jest bardzo trudne do przejęcia przez konkurencję. Minusy, które dostrzegam, to jest to, że rynek już jest nasycony, spółka nie może już się tak dynamicznie rozwijać oraz ryzyko geopolityczne. Moje subiektywne zdanie na temat tej spółki jest takie, że jest to dobra spółka. Jeżeli faktycznie kiedyś będę chciał ją kupić, a zastanawiam się nad tym poważnie, to będę ją kupował przez Hongkong. Na pewno nie przez Amerykę, bo nie chcę powtórzyć tego samego błędu, że znowu spółka zostanie zdelistowana. Dywidenda w spółce jest bardzo wysoka, w tym roku blisko sześć procent, od pięciu lat mocno rośnie w górę. Spółka nieprzerwanie wypłaca dywidendę od roku dwa tysiące szóstego. Przynajmniej do takich danych udało mi się dojść. Według mojego sposobu oceny spółkę oceniam trzy punkty na sześć punktów, co jest wynikiem średnim. Jeszcze mamy taką stronę Dividend Stocks i tutaj mamy bardzo dużo spółek dywidendowych, ale my sobie wpiszemy China Mobile. China Mobile. Nie tak. O, jest. Wchodzimy sobie.
O, ja sobie zawsze lubię poczytać o spółce, którą potencjalnie mogę zainwestować. I tak, tu możemy takie podstawowe informacje o China Mobile znaleźć. Są wykresiki, słupeczki, o, profil giełdowy mamy. I czym się zajmuje spółka? Dla mnie o, są najważniejsze tu. No i spółka jest oceniana ze względu na dochód z dywidendy i wzrost dywidendy. Ja patrzę przede wszystkim na wzrost dywidendy i jest oceniana cztery, więc nie jest tak optymistycznie oceniana, jak ja na przykład oceniałbym tą spółkę. I piszę: wynik wzrostu dywidendy w wysokości cztery. Akcje China Mobile może nie być dla Ciebie ze względu na wzrost dywidendy. Ze względu na dochód dywidendy już trochę lepiej to wychodzi. Jest pięć punktów na dziesięć. I stabilność zarobków. Tutaj jest najniżej wykrzyknik. To ja jeszcze sobie schodzę na sam dół. Tutaj i tu mamy jeszcze jakieś różne, kto powinien kupić akcje. I tutaj e, rozwój zarobków. Niewiarygodne z powtarzającymi się niepowodzeniami. Wycena jest zawyżona. Niepewna inwestycja o wyższym ryzyku. Popatrzymy sobie na wycenę. O, cena jest teraz osiemdziesiąt siedem dolarów hongkońskich. Te czerwone linie oznaczają właśnie zawyżenie, a tu jest niedowartościowana. No, ciekawe, ciekawe.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Więc bardzo fajna strona, zostawię odnośnik, jakby ktoś chciał skorzystać, niekoniecznie China Mobile, ale jest masę innych spółek wartych naszej uwagi, pan. Dobrze, mam nadzieję, że troszkę rozjaśniłem temat China Mobile, takie wprowadzenie do spółki China Mobile. No ale wiadomo, że żeby to rozwinąć bardziej, trzeba szukać jeszcze więcej informacji, ale jest to jakiś fajny początek. Ogólnie spółki chińskie uważam za bardzo ciekawe, pomimo dużego ryzyka geopolitycznego. Myślę, że wkrótce te spółki będą miały coraz większe znaczenie w porównaniu do spółek amerykańskich. I zaczną się pojawiać spółki, które wypłacają dywidendę od dziesięciu lat, a nawet nawet od dwudziestu. Więc myślę, że to będzie coraz bardziej dominujący sektor, jeżeli chodzi o kierunek świata. Drogi słuchaczu i słuchaczko, jeżeli uważasz, że ten kanał jest wartościowy, bardzo dobrym wyborem będzie subskrypcja kanału oraz łapka w górę. A tak na koniec, wszystko co tutaj usłyszeliście jest moją subiektywną opinią. To nie jest porada inwestycyjna, pamiętajcie o tym. Wkrótce pojawi się nowy materiał na kanale. Powodzenia w inwestycjach. Z tej strony mówił Shaolin.